No, ja też powoli. E, kurwa, czekaj, tu jest ta Aszka. Uciekajcie może.
Wróg w pobliżu.
Bo oni was gonili cały czas.
Jestem pod ostrzałem. Inny oddział atakuje. Skupić się.
Jeszcze drugi oddział jest z dołu.
Skok fazowy.
Nie wiem, uciekaj, uciekaj.
Śmigać po lince? Ja na pewno.
<laughs> Kurwa, dwa, dwa team.
Znowu oberwałem.
Ładuję osłony.
Przeciwnik tam. Cel w polu widzenia.
Jezu, siedemnaście, tylko chcę, błagam, kurwa.
Nie ruszaj się.
Ale ten... Ten nożyk lewituje. Giniesz. No jednak nie. Ja.
Naprawiam swoje uszkodzenia.
No, bo ta Aszka tam przy ten...
Skok fazowy.
Wlazła.
Ładuję osłony.
Muszę podładować osłony.
Przyjaciele strzelają do mnie.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Wrogowie w pobliżu. Ruszam do ataku.
Ładuję osłony. Szukam osłon.
Masz mu, dasz mu tarczę jakąś? Aha.
Szukam osłon.
No właśnie, zlitowałem strasznie.
Kontakt z przeciwnikiem.
Jeju, dzięki. Chyba minus sześć mam na razie, ja chcę.
Ładuję osłony.
Raz.
Mamy szczęście. Jesteśmy w pierścieniu.
Została połowa oddziału.
Leci replikator, przyjaciele.
Wytwarzam przedmiot, ale pozostaję skupiony.
Wytwarzam przedmiot. Chwila, przyjaciele. Lekka amunicja tutaj.
A, przyda się lekko. Aha, no to co.
Stabilizator lufy. Lek lekka amunicja tutaj.
O, już jest plus jeden, no to git. Jak mi gra mówi plus jeden, no to jest wygrana raczej.
Ładuję osłonę.
No to nie oddawała ta giereczka. Kabel. I celownik jest ciekawy.
Celownik, tutaj. Do karabinu snajperskiego.
E, okej, tu jest chyba gdzieś.
Muszę podładować osłonę. Zbadajmy ten sektor.
Przeciwnik tam.
No, tam są ludzie.
Zrozumiano.
Uważaj. Zniszczyłem osłonę wroga. Wróg leży. Wróg tam.
Trzy, odpalam rakiety. Do pierwszej.
Powodzenia.
Przeładowuję.
Pat jeden.
Oberwał. Wróg leży. Leci granat odłamkowy. Uwaga, granat.
Pierścień.
Ładuję do mnie.
Przeładowuję. Przeciwnik na tamtej pozycji.
A tam jest na dachu. Ziomek się bije.
trzydzieści sekund na liczniku.
Sprawdzę, co tu jest.
Zabiliśmy ostatniego członka.
Jestem. Może spróbuję teraz.
Zajebiście. O, już mam awans do O B S-a.
Blisko. dziesięć sekund. Przeładowuję.